Jednym z zagrożeń związanych z wychowywaniem dzieci ze spektrum autyzmu, takich zagrożeń, które z pewnością będą spowalniać proces terapii, być może nas przystopują w naszej efektywności działań jako rodziców, jest fakt, że my bardzo często zrzucamy wiele objawów po prostu na diagnozę autyzmu albo wręcz się do nich przyzwyczajamy. Dlatego fajne i ważne i polecam Wam, żeby raz na jakiś czas specjalista takim świeżym okiem przeanalizował funkcjonowanie Waszego dziecka, ponieważ być może na danym etapie jest coś jeszcze, co można byłoby zrobić. Także pomyślcie o tym i zastanówcie się. Często jest tak, że my po prostu zakładamy, że dzieci ze spektrum autyzmu powinny mieć problemy z wypróżnianiem, albo że wszystkie dzieci są wybiórcze pokarmowo, albo że wszystkie nie śpią, albo że wszystkie są pobudzone. Nie, to jest nieprawda. Jak najbardziej powinniśmy szukać przyczyn występowania tych różnych objawów i tej charakterystyki właśnie stanu klinicznego dziecka. Także na każdym etapie rozwoju dziecka powinniśmy być czujni, jak pomóc, ponieważ zwykle jest jeszcze dużo możliwości, które możecie wdrożyć i wprowadzić. Zapraszam Was na naszą stronę www.autyzm-spektrum.pl.